No i siemaneczko, witam Was serdecznie znowu po krótkiej niestety przerwie, bo niestety przez ostatnie 2 tygodnie nie miałem trochę czasu, żeby Wam coś nagrać, bo raz, że troszkę sponiewierał mnie nasz kochany, to o czym w sumie na YouTubie się nie powinno mówić, bo trochę ucina zasięgi, więc nie będę mówił. Ale też z drugiej strony nie miałem za bardzo czasu, dlatego ten odcinek pojawia się już w sumie chyba po 3 tygodniach przerwy. No ale nic, w końcu jest i w końcu będzie coś ciekawego, bo jestem aktualnie właśnie u lakiernika. Właściwie dopiero teraz dojechałem. Przywieźć kilka gratów, bo już fura jest pomalowana, wszystkie elementy są pomalowane i w zasadzie jest już częściowo złożona, co zobaczycie pewnie w dzisiejszym odcinku, ale na pewno nie zobaczycie jeszcze koloru, bo mój magik, który mi to składa, Tomek, postara się o to, żebyście się nie dowiedzieli jeszcze, jaki będzie kolor. Chociaż może w którejś części odcinka zrobimy tak, że zobaczycie ten kolor, także musicie oglądać cały. A przy okazji jeszcze serdecznie Was zachęcam do zostawienia suba, jeśli jeszcze tego nie robicie, bo zbliżają się fajne rzeczy i będzie dużo ciekawych tak naprawdę odcinków, mam nadzieję. A jeszcze jedna sprawa, jak wbijecie pod tym odcinkiem, niech będzie 2000 łapek w górę, to wsadzę <laughs> do M3 kompresor i zrobimy ją na około 650 koni, także będzie grubo. Także zachęcam i do suba, i do zostawienia łapki w górę, a ja już nie przedłużam, tylko lecimy z odcinkiem. No i tak, ja się na początek zabiorę za przyklejenie magnesów do zderzaka, czyli coś, co mam praktycznie, mam i miałem w każdym aucie. Tutaj już tablicę mam przygotowaną. Magnesy wklejone pod ramkę. Teraz te będę odczepiał, wklejał pod zderzak. No i będzie gotowe. Także szybki demontaż tablicy zapewniony. I jak coś, to, bo pytaliście, w ogóle swoją drogą u mnie na kanale macie oddzielny odcinek, jak zamontować sobie magnesy, ale ja używam na przykład takiego kleju i w sumie się trzyma, więc mogę polecić. A jak chcecie więcej informacji o montażu magnesów, to wbijajcie na mój odcinek, gdzie montowałem takie w M2 i w sumie cały odcinek jest poświęcony montażu.
No i cyk, tablica ustawiona, mam nadzieję, że równo, bo jak się machnę, to <laughs> no to będzie już krzywo na wieki wieków. No i cyk, proszę bardzo, magnesy wklejone. Ja sobie jeszcze prawdopodobnie tutaj, jak ten klej podeschnie, zabezpieczę jeszcze od środka taśmą. No ale z grubsza jest gotowe, ten klej i tak powinien trzymać, więc jest git. No i tutaj cyk, na auto wleciały już też lampy. Tutaj niestety brakuje nam jednego zaczepu, więc ja już zamówiłem i będzie na jutro. Także przyjadę tu pewnie jeszcze jutro i właśnie z paroma kołkami, z paroma zaczepami. Tak żeby wszystko już było tak, jak być powinno i każdy zaczep, każda śrubka była na swoim miejscu. No ale już na szczęście jutro będzie skończone. No i tu jak możecie jeszcze zobaczyć, <laughs> tak jak mówiłem, drzwi są pomalowane w całości, czyli cały środek, wszystko było rozebrane, więc będzie jak z fabryki. Tutaj progi to samo. Będzie idealnie. I tu jeszcze mała rzecz. Wszystkie te listwy w piano blacku też zostały przelakierowane. Także nice. No i teraz czeka nas najtrudniejszy etap prac, <laughs> czyli wklejenie tylnych bocznych szyb razem z listwami bocznymi, tak żeby to wszystko się działo jak powinno i tak jak się działo to w oryginale, bo zaraz wam pokażę później o co tak naprawdę chodzi z tymi listwami i z tymi szybami, bo pierwszym razem jak wklejaliśmy szyby, to niestety źle to zrobiliśmy, ale to była trochę moja wina, bo nie sprawdziłem sobie, jak to powinno siedzieć wtedy, także zaraz wam pokażę, o co chodzi. No i cyk, szyby mamy już wklejone i zaraz wam pokażę, o co chodziło z tymi bocznymi i dlaczego <laughs> aż tyle osób się z nimi męczyliśmy, ale jest przynajmniej zrobione tak, jak być powinno.
No i tu, jak możecie zauważyć, ta uszczelka wysunięta jest na listwę ozdobną, dekoracyjną. I tak to powinno właśnie wyglądać i tak to jest w oryginale. Z reguły większość osób, jak wymienia te listwy albo cokolwiek robi z szybami, to później szyby są tak wklejone, że tych uszczelek nie jesteście w stanie wywinąć na tą listwę ozdobną i wszystko jest schowane tam z tyłu za po prostu tą listwą. I wygląda to tak trochę słabo. No i po prostu nic się z tym nie da zrobić. Trzeba wycinać szyby i wklejać od nowa, także no jest to niemały wyczyn tak wkleić, żeby to po prostu tak siedziało jak w oryginale. Ale na szczęście się udało. A ja się teraz jeszcze zabiorę za zderzak, bo tu mamy ładnie pomalowany, ale muszę tutaj jeszcze tą dokładeczkę zamontować, zanim założymy zderzak, bo później to może być ciężko ją dopasować. No i git. Z grubsza powiem wam, że każda dziura siadła. Teraz je tylko rozwiercę. No i to już wtedy na śrubkach i na podkładkach tutaj wyregulujemy i będzie igła. Ale dobrze to wygląda. No i splitter dokręcony. Troszkę musiałem to zrobić jednak na patencie, bo niestety moje <laughs> odbicie dziur, gdzie mają być w zderzaku, troszkę nie siadło i musiałem je rozwiercić niestety do mniej więcej takiej wielkości. To są stare, oryginalne dziury swoją drogą. No ale zrobiłem to na dwóch podkładkach, także jedna mniejsza, druga większa. Więc to na pewno nie puści na takiej ilości śrub i podkładek, także jest dobrze, można montować. Do tego oczywiście pójdzie kolejny splitter, raczej kolejna dokładka. To jest tylko taka jakby baza, więc się nie martwcie, będzie ciekawie. No i tu jeszcze mamy mały problem, bo okazało się, że przywiozłem auto na dość sporej rezerwie, czego teraz żałuję, bo obecnie ceny paliwa są znacznie wyższe niż te, które były, jak to auto przywoziłem. Ale na szczęście Marcin ma tu taką super bańkę. Wlejemy zaraz lotnicze paliwo i odpalimy. <laughs> Także zaraz zalejemy i będziemy odpalać. Tak naprawdę zostało tylko złożyć ten przedni zderzak, spasować lampy, no i auto będzie gotowe. W przyszłym tygodniu przyjeżdżam lawetą, zabieram go do siebie, będę robił zawias, a jak już będzie wszystko poskładane, to finalnie jadę do Łukasza i będziemy montować body. No i w końcu auto będzie jeździć. W dzisiejszym odcinku to już tyle. Ja furkę jeszcze tutaj zostawiam. Przyjadę po nią pewnie za 2-3 dni. Zabieram ją do siebie do Krakowa, gdzie będę montował zawias. A już na sam koniec zabiorę furę do Łukasza, gdzie finalnie skręcimy body i zobaczycie, jak to będzie w całości wyglądać. Mam nadzieję, że już nic więcej nie będziemy musieli wycinać, aczkolwiek istnieje taka możliwość, także zostawiajcie suba, bo jeszcze dużo rzeczy pewnie się z tym autem wydarzy. No i słuchajcie, jeszcze tutaj Wam zrobię taki mały przerywniczek odcinka, ponieważ byłem właśnie w BMW odebrać kilka gratów do M3 i okazało się, że mają całkiem fajne auto, którym się mogę przejechać. Także zaraz zobaczycie, co to będzie i kilka szybkich shotów Wam z tego auta zrobię. A jakbyście chcieli, żebym zrobił temu autu, poświęcił tak naprawdę oddzielny odcinek, to dajcie znać w komentarzach, bo myślę, że naprawdę auto jest bardzo ciekawe. Szczerze Wam powiem, patrząc od przodu, to ten grill w elektryku dużo bardziej mi się podoba od tego oryginału. No nic, trzeba teraz tylko zobaczyć, jak to jedzie. <laughs> O, nóweczka, jeszcze 4 stówek nie ma zrobionych, także <laughs> dobijemy na pewno 4 stówki. No tak, kierunkowskazy dalej są, jeszcze się ich nie pozbyli. Mam nadzieję, że kiedyś to nastąpi, aczkolwiek dalej, dalej są. No i oczywiście jedziemy jedynym prawilnym trybem, czyli Sport Boostem. No, powiem Wam jedno, prawdopodobnie w następnym roku, czy nawet w tym, jak te auta już zaczną schodzić, to większość odebranych praw jazdy będzie chyba właśnie z tych aut. <laughs> Bo tu można się dobrze zapomnieć czasami z tą prędkością. A zwłaszcza, że nic praktycznie w środku nie słychać, jest cisza, spokój, nie ma żadnych redukcji ani nic takiego, to stóweczkę można machnąć od kopa. W ogóle też jaki bajerek macie tutaj na wyświetlaczu autko, oczywiście w kolorze. <laughs> I jak włączycie kierunkowskaz, no to z obu stron się świeci. No jaja.
Jakbyście sobie zapomnieli o tym, że włączacie kierunkowskazy. Mówię wam o tym, bo pewnie mało kto z posiadaczy BMW to sprawdzi. No, to jest życie, to jest życie. Pełny legal, proszę bardzo. No i proszę bardzo, kolejny buspas. Bailando, no. <laughs> Czego chcieć więcej? Jeszcze koguta tylko brakuje. A klakson? A, standardowy, myślałem, że zrobili jakiś taki fajny może elektryczny. No, a to było ciasno. Ale autobus nas tu chciał wyminąć. Wow! Troszkę go zamieliło, no ale jest na zimówkach, także można to wybaczyć, aczkolwiek i tak było całkiem żwawo od 0 do 70, bo tyle tutaj wynosi ograniczenie. Także jest git. Jak wbijecie 3000 łapek w górę, to zrobię wam pomiary tego auta. 0, 100, 100, 200 i z luncha. Do widzenia. <laughs> No i tak, mamy 70% i 438 km przejechanych. Zaraz wam zrobię tutaj, wam się wyświetli podsumowanie, ile tak naprawdę przejechałem, ile prądu zużyliśmy i ile ten prąd kosztował przy obecnych cenach. Także zaraz wam się wszystko wyświetli, bo teraz niestety z głowy wam tego nie policzę.